Hej, cześć, siemanko, z tej strony Mushrumek, więc w kolejnym odcinku na moim kanale dzisiaj wraz z Galaaxim na Bedrosach. Bedrosach. Go będzie słabiej słychać niestety. I może nawet go w ogóle nie będzie słychać, ale ja go słyszę.
Żyje?
Okej, jesteśmy już na rundzie razem z Galaaxim.
Budowywujesz, czy jak?
Nie. Nigdy nie obudowuję. Nawet na solówie nie obudowuję. Przepraszam, że się tak buduję, ale no, dawno nie grałem w tego. Zostawcie suba, lajka i
Tak budujesz
followa na Instagramie.
czy
Instagram masz mój w opisie, macie mój w opisie. I wpadajcie też na Discorda, link w opisie. Może nie wiem. O, ale ja mam 1000. Ja mam 1000 IQ! Jednak mam 0 IQ. Ale dobra. Diaksy?
spadł?
Essa? Jakby S? Mam diaksy.
Skąd?
A teraz nie mogę się podbudować. Jeszcze większy S.
Dobra, a gdzie ty jesteś?
Widzisz mój nick S?
Gdzie ty jesteś?
W jakimś kompletnym... O!
Pytam, gdzie ty jesteś?
O! Jest! Zielony!
A, dobra, widziałem. Zniszczyłeś łóżko, tak?
Ja zginąłem, a nie zniszczyłem łóżko. To było moje wybawienie.
Co, no dobra. Mushrumek was stranded. Coś się nie zwrócił, nieważne.
Dobra.
Okej, na M-ki nam się podbudowałeś, to ja mam co?
Serio się podbudowałem? To są emeraldy? Ja
No.
miałem 1000 IQ, bo wyszedłem tutaj. Dobra, widzowie, tutaj to się chodzi.
Mam obsa ogarnę, okej?
Ale to jest 1000 IQ, to co ja robię. Ej, a żółci nie żyją. Czyli...
Nie, ale jeden cię sfokusował.
Z jednym się bije. O, ale mu strefę zrobiłem. No on mi jeszcze większą.
Rufo, Rufo.
No, dokładnie.
Gdzie jest nasza baza? Chcę to ogarnąć.
Jak to gdzie jest nasza baza?
O, 8! O, a dobra, ja mam.
Serio masz 8?
A budowuję obsem.
Halo, dobra.
Na razie
Nie, obsem, co ty? Co ty dajesz? Dobrze, to sobie zabuduj obsem, ale jak ja zdobędę jakieś emeraldy, to będą dla mnie.
No, no nie wiem, jak się obrażasz, nieważne.
Ops jest dla nubów, a ja nie chcę wyjść na nuba. A po drugie, po co mi ops?
Ale no to ja nie
Skoro jak nam zniszczą, to i tak nam... Ej, dobra. Będę się bił z jakąś Piggy. Piggy! Ej, Piggy zdążyła.
Gdzie jest ta
No właśnie, z nią walczę. No, ja z żółtymi cały czas walczę. Zrobiłem taktykę na Janusza. Na szczęście nie na Grażynę.
No.
O, ops. Siema, ops.
Tak. Przypomnij, co to jest za taktyka na
No nie, dobra, myślałam, że z żółtych zniszczyli. Żółci są na diaksach, do których ja się przebudowałem przypadkowo. Chyba szykuje się zasadzka żółtym. Żółci, żółci.
Mhm.
Oj, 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 to było smutne. Ale i takie, że ja muszę stąd spadać, a ja zginąłem. Jezus.
3.
Co robisz?
Obudowuję sobie bardziej.
No, zostaliśmy na redów, blue, yellowów i aqua. A w sumie my jesteśmy blue.
Postawię tu na środku. Dziękuję, że zostaliśmy na środku. Jeszcze jakieś tam teamy. Ej, dobra, akurat nie mogę postawić bloka. A piramidę robię. Piramidkę kończę. Ej, dobra, zostało mi jeszcze 15 tylko jakby z ten. O, ja mam taki ładny pomysł. To będzie, powiesz, że jestem jakiś dziwny, ale moim zdaniem to będzie bardzo ładne.
O Jezus, ziomek tu wychodzi. No ale od pleców mi też biorą. No, a zrzuciłem go chociaż? Nie, nie zrzuciłem go. Co ty zrobiłeś?
Flagę.
A ja z tego wyleję wodę, to będzie idealne.
No kurde, i teraz jak ja mam się stąd wydostać?
Ja ci już dam, tylko... Czekaj, o. O.
Wygląda?
Jakoś tam wygląda. Jakoś tam wygląda. Przepraszam, że się podbudowuję, zaraz to zniszczę.
Nie, to źle. Dobra, jakoś to wygląda. O, ale czemu nie wylałeś gdzieś indziej tej wody, gościu?
No to jest idealnie z flagi.
A, no dobra, a i jeszcze dobrze to robi.
Ja...
W sensie, że nie można się dostać na naszą bazę z tym, co wzięliśmy, bo to jest najgorzej, co zrobiłeś.
Ta.
Okej, dobra, ja zbieram emy.
Nie wiem, ja robię tak...
Się klep z żółtymi, ja zbieram emy, kupuję zbroję, secik.
A fajnie, zbagowałem prawie.
Ej, ktoś był na emach przed chwilą.
No wow, bo tam żółci co chwilę chodzą, nie tylko.
Zostaliśmy tylko my i trzy teamy. Ej, Pinkowie żyją?
No, zobacz sobie.
Ej.
Ja teraz jestem za bardzo zajętym tym, co robię, więc...
Nie, Pinkowie nie żyją. Więc muszę jakoś się do nich podbudować.
O, idealnie.
Drewno.
Hop, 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 hop. Hop, hop. I wiesz, jak ja robię ładne te rzeczy. Potrzebuję wełnę.
Gościa?
Widziałem.
O nie, do bazy się wlewa, to ja też muszę to zabudować.
No, zabuduj, zabuduj. Ale już tego nie zabudujesz tam, gościu. Tam bloków zbudować nie można.
Powiedziałeś, że...
Ja widziałem gościa czerwonego do tamy chyba. Tak, czerwony to był na 100%. Czerwony jak nic, jak blady świt, jak blade twarze. Nie! O nie! Ja uciekam z tego. Kurde, to jakaś wyspa Januszów. Tam widziałem Aqua chyba. Tak, widziałem Aqua. Miałem zwidy jakieś, Aqua tam byli i mieli dobre rzeczy.
O.
Ja nic nie mam prawie, tak powiem. Ej, i oni mogli się pozbyć tej wody, bo ona z flagi wypływa. Co ty tu zrobiłeś? Teraz ta woda tu nie płynie w tym miejscu.
No to jest właśnie most taki, o.
Dałem całe do wody.
Do bazy, ale to jest nieważne, to ma chronić, to się nie da tego zrobić.
Patrz, co nam kupiłem.
Szepnę się, dzięki. Ja robię dalej naszą bazę ładną.
Podziękowania przyjęte.
Podarunek też przyjęty. Dobra. No patrz, jaka ładna baza. Jeszcze musimy zrobić mur obronny. Ej, dawaj, to będzie challenge baza na wyspie.
No wiesz, no powinniśmy chyba coś takiego robić, mówić.
Bo bez sensu same bedy to baza na wyspie. To jest challenge na dzisiaj.
Super, tutaj nie da się wyjść z tej bazy.
No trudno.
Zrobimy takie, jak było na najbardziej ekscytującym odcinku.
Jest.
No wiesz, bo pamiętasz, tam zrobiliśmy taką zabudowę.
O, zniszczyli aqua. Zostaliśmy razem z żółtymi i czerwonymi. Dobra.
No, ale poczekaj, jeszcze nie jest team jest. Ej, no ciągle ktoś wchodzi na te diaksy.
Na emeraldy czy na diaksy?
Na DM-y. Ej! Wiesz, są słabo obudowane?
No wiem, znaczy nie wiem w sumie, bo nigdy u nich nie byłem.
To wełną.
No to rozwal.
Ja na niego zrobię zasadzkę. Poczekaj. To będzie zasadza.
No to rób.
Poczekaj.
Zasada.
W niego skoczę.
Hop.
Aha. Okej.
Ej, to jest epickie, co ja robię.
S, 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 S.
Sam jesteś S.
Jest. Dobra.
Brawo.
Masło przeszedł, oberwał, a ja spadłem. <laughs>
Ja robię...
Ale to była zasada normalnie.
Też myślę, że to była zasada.
Zasadza to jest słowo tego odcinka.
Dobra, piszcie w komentarzach zasada, to wam przypnę serduszko. A raczej nikt nie napisze, ale walić. Ej, dobrze.
Nie, no, jeszcze zobaczysz, widzowie nie są tacy.
Mhm.
Oby tacy. Okej. Ej, no to nam zostało tylko przy łóżku yellow.
Człowieku, ja robię bazę. Ty się...
A przy łóżku zostali tylko yellowowie.
Ale nie rozwalaj ich, bo chcę jeszcze bazę zrobić ładną.
Bazę ja ich rozwalę i nie, a potem ich wyeliminuję.
Nie.
Wątpię, żebym ich... No poczekaj, będę tak na nich Chodził, żeby oni myśleli, o nie, on ciągle na nas chodzi.
A żółci to oni są prosami.
A no to właśnie.
Musimy trapa kupić. Musimy trapa kupić, bo to jest bardzo ważne.
A jak oni mają trapy, to ja nie żyję. O nie, to są prosy.
Zrzucili cię?
Nie, nie zrzucili, bo jestem na bazie. I jednemu zostawiłem 5 HP, czyli tak przełożymy to na minecraftowe życie. Ej, Redzi! Muszę ich wyeliminować.
No.
Moje dzieło nie jest...
A widzisz, jaką wieżę nam robię?
No widzę, w sensie jeszcze nie. Ale zaraz będę widział. Ale po co nam jakaś wieża?
Do strzelania z łuku.
A my mamy łuk.
Zaraz go kupię.
To kup. Nie no ja...
No to jak wziąć złoto, to się nie kupię go.
To nie kupisz.
Ja w skrzynce zbieram, mam tyle golda, a ty mi go zabierasz.
Ja nie wziąłem golda w ogóle.
Tak, ale ja zbierałem i wpis nie brałem nic z pieca. Mamy już jeden łuk.
Redzi uciekają przede mną. Oni robią zasadzę.
No, oni się chyba kampią, a nie robią zasadzę, bym powiedział.
Poczekaj, nie! Jednemu zostawiłem tyle samo, co żółtemu ostatnio. Ej, dobra, dajesz żółty wyeliminuję. Zaraz ja ci żółtych wyeliminuję.
No to ich
Zostaw to żółtemu. Ej, no mnie to już denerwuje.
Ja nic nie robię.
Bazy się nie da po tej bazie.
Bazie.
Się nie da po tej chodzić. Ej, obsa mamy chyba, tak?
No, ty dawałeś obsa, więc ja tam nie wiem.
Obsa.
Mhm. Dobrze, tutaj...
Robimy to. Ja chcę zobaczyć jeszcze eksperyment, czy to są czerwoni. Bo jeden czerwony był jakimś mega prosem, a drugi to już nie wiem. Drugi był jakimś takim prosem, nie taki jak ja. Więc czerwoni nie są tacy źli, aczkolwiek...
Nie wiem czemu, ale wiedziałam, że powiesz aczkolwiek. Nie, nie ma. No to wezmę sobie to w sumie.
Poczekaj, żółty jest.
Ale pułapkę musimy mieć. Masz jakiś diaksy, no.
Poczekaj, żółty jest na bazie.
Hop, hop, hop.
Ja uciekam przed żółtym, który mnie dogonił i ja spadłem. <laughs> Z siebie
Grażyna? Czyli Grażyna.
Grażyna. Ej, weź, to już mnie denerwuje ten most. Ej, to ty wziąłeś ode mnie całe złoto, w sumie to chyba ja. Dobra, o, łuk kupiłeś, jak miło.
No ale nie bierz go.
Wziąłem złoto i kupiłem strzały.
Dobra, i schowaj do chesta.
Ej, no ja nie ma chyba momentu, w którym obydwaj żółci wyjdą z bazy.
No właśnie.
Moment jest kluczowy. Ej, kurde, bo ja się zaraz utopię. Ej, czy ktoś?
Co to? To, co to?
No, enderperła.
Słyszałem. Tylko nikt nie spadł?
O!
Niewidka, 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 niewidka.
Niewidka I perły.
Dobra, walnąłem go! Żółty!
Dobra.
Zabity.
Żółty.
Zabiliśmy się nawzajem.
Nawzajem.
Mhm.
Udław się jaja.
Opanuj się.
I chyba ktoś jeszcze jest.
No to nie ma nikogo, daj mi jakiś ten, ja potrzebuję wełnę, no. A ty wziąłeś wszystkie żelazo. Daj do chesta, bo ty giniesz i tracisz.
Mam żelazo.
No brawo, i TNT.
Ła!
Co ała, kurde. Sam jesteś ała, no i wiedzą, że mamy obsa i zabij go, proszę cię.
Dobra, no spróbuję.
Walczysz z nim chociaż? Walczysz, dobra.
Walcz.
Dobra, zabity.
Dobra, musimy to budować od nowa.
To jest moje żelazo. Ej, żółci, żółci, żółci. Żółty. Spadł! Dawaj do końca. Dałem ci bloczek. Już ci go nie dałem. No daj, ja...
Dobra, zabity?
Brawo. Dobra, to idź tam,
Chyba jeden jest. No i...
ja muszę... Ej, moja wieża jest cała zepsuta! Oh my god. Tak się nad nią napracowałem. Dobra, odbuduję ją. Nic się... No i fajnie dziurę nam zrobili. O Jezus.
Gdzie?
No, przy wieży. Czy rozpłakałem się.
Kurde, to jest jakiś proc. Szaleniec, szaleniec, szaleniec.
Jezus, jakie było ścięcie.
Dobra, ma malutko HP, ale szaleniec, szaleniec, szaleniec.
Ej, mów jakby do nas szedł, nie?
No nareszcie się pozbyłem do czegoś. No to ty mów, ja idę na bazę. <laughs>
No czekaj, ja ją odbudowywuję.
Łucznik zajął pozycję.
A masz łukę?
Ej, no wziąłem. <laughs> Sojki. Ej, no bo Redzi ciągle żyją.
Nie wiem. To moja wina. Ja muszę odbudować bazę.
Muszę ich wyeliminować szybko, bo oni jednak są silni. I mają dobre itemy. Są... Kurde! Tutaj jest odkryte mega ucho.
Ucho!
To jest odkryte mega. Nie ucho, tylko ten. O, dlatego nie chcę bardzo. Dobra, zabudowuję byle jak, bo oni...
Ej, czerwoni, czerwoni się do nas budują. Czerwoni, czerwoni. Stamtąd, stamtąd.
A dobra, no to poczekaj, biorę łuk.
Oni mają... Weź, no, weź łuk. Ja im zatrzymam. Oni uleczyli, dobra, dobra. Ja na wieżę, daj mi, proszę.
No ale daj mi...
Dobra, strzel. Oni wiedzą, że mamy łuk.
Bach! Dobra, trafiony. I dobra, dalej już nie będę trafiał.
Zabity.
Ej, oni moim zdaniem z żółtymi są umówieni jak coś.
Ta.
Czekaj, dobra, ty się tam buduj lepiej.
Ja patrzę na żółtych. Ale nie, jak coś to mów, nie, bo...
Trafiony. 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 I nie trafiony.
Schowaj łuk od razu, jak skończysz strzelać, bo naprawdę to jest cenne. Bardzo cenne.
Dobra. Chowam i kupuję nowe strzały.
Ej, ale wody nie mamy, a woda była bardzo potrzebna.
A po co woda komu?
Ej, dobra, nie mamy łóżka. Żółty, żółty, żółty. No, bi, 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 bi. Dwóch żółtych? Jezus.
No nie, nie mamy łóżka.
Dobrze to ująłeś.
Ale jeden nas załatwi. To zależy tylko jeden.
Zabij go, proszę cię, zabij go. On nie miał HP.
Już nie ma.
Dobra, dziękujemy za uwagę.
Kurde. Uwagę do tego odcinka.
No.
Dobra, to już mów.
Do nas, znaczy, żegnamy się niestety już z wami.
Czekaj, ja zobaczę, co żółci mieli.
No, zostawcie suba, lajkę, no i
O! Żółci też mieli obsa.
ja się żegnam, pa pa.
A.